Siemano, z tej strony Land Rover, oto drugi odcinek z LS-a. Jak widzicie, już tutaj zaraz wam pokażę, dostaliśmy dodatkowe dofinansowanie na maszynę, ponieważ była ona tak ogromna, no że po prostu Unia dała nam dofinansowanie, zaraz wam ją pokażę. A najpierw wywiozę 6 ton buraków.
Siema.
Jedziemy wywieźć buraczki. Chociaż mogliśmy się trochę na obiad zostawić.
Barszczyku nie będzie.
<laughs> Jak widzicie, mam już 49 tysięcy, a ty ile masz?
Super. Ja mam 45 tysięcy. Ej, ale jest jeden plus.
Ja już mam 50.
Mamy jeszcze owce i kury. Możemy zrobić rosół.
<laughs> I możemy sobie zrobić jakieś ciepłe ubranka.
Też fakt. A jak tam nasza wełna?
Tam jest chyba 70%. Ile masz kapusty?
48 tysięcy.
A ja mam... I to my już mamy 100 tysięcy, to my już możemy powariować.
Czyli mojego zetolka.
Fuck you.
Daj mi 2000.
Fuck you. I to akurat byśmy mogli kupić dwa, bo mi zostanie równe 50.
No, to właśnie.
Nie, musimy jeszcze kupić jeden panel słoneczny. Przelewaj mi wszystko. Zetorka się kupi później. Przecież mamy ten sprzęt, to my tu będziemy zarabiali.
W następnym odcinku mamy zetolka.
W następnym albo za dwa odcinki.
Nie, no jak będziemy tak grać jak teraz, to na spokojnie.
No spokojnie w kolei. Przecież my jeszcze dużo gramy poza odcinkiem, nie zanudzaliśmy was, to pole już było ze 4 razy koszone, wywożone, plus do tego jeszcze były dokupywane maszyny.
Ze mną tylko 2 razy. Później sam.
No, potem ja jeszcze objeżdżałem.
Bo ja musiałem skończyć.
Siostrze ustąpić miejsca. Taki gentleman. Ej, czy tej przyczepy nie domknąłeś? Stój no.
Co? A pokazałeś im, jaki jesteś nieładny? Jak śmiecisz?
Bro, przejechałeś, nie widać. <laughs> No mi się pokazuje, że masz jeszcze uchyloną przyczepę.
Nie.
I cały czas...
Kupiłeś ten panel słoneczny?
Nie, bo jeszcze potrzebuję 25 tysięcy. Stój na chwilę.
A ile mamy wełny?
Czekaj, bo cały czas słyszę ten 83%. Cały czas słyszę ten szum, jak mi się ta przyczepa zamyka, przez to same muszę podczepić. Jakiś lag.
Ja teraz skoszę dla owiec trochę jedzenia, zgoda?
No, tylko muszę zresetować tą twoją przyczepę.
Spoko.
Bo cały czas... Gdzie ona jest?
A ile tego dofinansowania dostaliśmy, bo mnie wtedy nie było?
Tam było chyba 290 tysięcy.
A.
Dali. Powiem tyle. Weź mi zrób coś z tą przyczepą, bo mi w uszach tak dudni, że...
Nie narzekaj, tylko chodź kosić trawkę.
Kurde, dudni mi wszędzie, gdzie nie pojadę, nawet jak pojadę na drugą stronę. Mamy coś w silosach, cokolwiek, żeby chociaż...
Nie.
Tak na ochrzan załadować.
Mamy 12 chyba jajek.
Ja no cały czas słyszę ten szum, jak ona się zamyka.
Ja ją dobrze dom.
No tak, tylko ja cały czas... Ona mi się nie Czekaj, muszę jeszcze raz zresetować.
No to niech se będzie niedomknięta.
No tak, tylko ja cały czas słyszę ten szum, jak ona się zamyka.
No i...
Wiesz, jak to wnerwia? Cześć, ciszę dźwięki z gry. Nie wiem ile ten... Tutaj gdzieś przy koszeniu musiałem przerwać przypadkowo nagranie. Może na dosiędzę jestem po matu F4, bo blisko mam. A ja widzę, że bierzesz pełną paletę, że się wysypuje.
Mhm. Wełny się nie da wysypać.
To daj mi ją.
Nie. Gdzieś jest moje. Dobra, bierz ją.
Bo ty masz nie te widły. Ja ci kupiłem widły do palet chyba.
Aha.
No dobra, dobra. Przynajmniej sprawdzę, czy ty mi też idzie ładować.
Źle się nimi ładuje.
Co?
Źle się nimi ładuje.
Wiesz, one są lepsze, bo tamte są tak strasznie szeroko rozstawione.
A wiesz, że trzeba na prasę zbierać?
Mamy 103 koła. Od rowera.
Ja też mam 3 koła, 3300.
Tylko ja mam 103! Ile od ciebie stanąłem?
My nie kupujemy tą z modu, tylko tą oryginalną.
No, bo to z modu. A czy tu mi się wydaje, czy tutaj jest paleta?
Co?
Tu jest jakaś paleta od wełny.
No, ale tutaj jest pusta.
Znaczy u mnie jest jeden kawałeczek.
No.
Czekaj.
Jadę dwójeczką.
Ja to ogarnę, gdzie się sprzedaje. Ja już chyba...
Ja wiem, gdzie się sprzedaje.
No gdzie?
Na skupie. Tam na tym, gdzie ja zawsze jeździłem. Tam jest takie pole wyznaczone.
Na dwie.
Co?
Tam, gdzie jest taka cysterna, no nie?
Ej, do którego ty jeździsz skupu?
Ja?
No.
Jak zawsze wywożę, to do tego drugiego.
Tam, gdzie... Nie tu, gdzie ja jadę.
Czekaj.
Na czołowe.
Nie wiedziemy.
Nie, ty za szybko sypiesz.
Jest to tutaj taka fajna obciążniczek beczka. I tutaj się to.
No ja wiem, ja wiem.
To tam tak jak grałem na singlu, no nie?
No ja też, no przecież ja tutaj wywoziłem zboże, ja tu zauważyłem właśnie, że ten...
No.
Ty weź zobacz, ile my mamy krów. Nie krów, tylko owiec.
Tu piszę nawet od poniedziałku do piątku skup wełnę.
A dzisiaj co mamy? Ile dostałeś kasy?
Ja? 5000.
Ja też.
Dzisiaj mamy poniedziałek.
O, patrz patrz jak szedłem.
No co?
Weź, odjedziesz tam 60?
Gdzie?
No tam?
Spoko, a ty odjedziesz moim tym?
Nie, ja chcę iść do tego.
Ty odjedź, że.
Już mamy pełno? Korytarz jest pełny?
No. Ale lak. Sklep u Kasi.
A już mamy 22% następnej palety.
No, bo jest szybki czas.
Wiesz, jeszcze możemy za całą kasę kupić owiec.
Ale jeszcze musimy kupić, wiesz co?
Co?
Tą niebieską przyczepkę na belę, żeby palety przewozić.
A nie, przecież tutaj jest taki kawałek, jedziesz na prosto de facto kawałeczek, więc...
Nie. Boże, to ja, jak tobie nie pasi, to ja kupię. Nie?
To możesz kupić. I kup jeszcze te widły do palet, nie? Tylko zobacz, czy my ich przypadkiem nie mamy.
Prawdopodobnie nie mamy.
Ale ja je chyba kupowałem.
Ursus 360. Ursus. Asus. Jedziemy, jedziemy. Malina, ciśnij firmowy wóz, firmówka. Ej, postawię koło prania, dobra?
No dobra.
Pamiętasz?
Nie.
Tylko nie pokusz. Czy tylko nie powróć. Nie, nie mamy tych do palet, mamy dwie pary tych do snopów. To weź jedną parę tych do snopków sprzedaj, a drugą kup do...
Ja już mam.
Masz już te do palet?
No.
To dobrze.
Już tam ładnie pociskam.
Pociskaj, pociskaj, bo ci miód wysiądzie. Ci miód wysiądzie. Świetne, nie wiem co znaczy, ale coś mówię. Tej 60 może stać na dworze, nie? Postawiłem 60 na dworze koło krów, tylko żeby nie podeptały.
No dobra.
A z tyłu jaka URDwiaty, nawet krzesło tu jest krzywe. To już wiem, czemu się nią tak źle kieruje. Ty, jedenastka nam cała uschła.
Wiem.
Bo żołądkowe ich obie się nerwowe. Zaraz zobaczycie, jak nasze piękne grimę pomyka. Ile temu zostało?
Zaś trochę i będziesz beczyć.
Nie na odcinku. Powiedzieć, że nie na odcinku.
No. Bo...
Jak widzicie, tu mamy Pottinger! O, to możemy kupić sobie tego. Kukurydza, a my siejemy buraki.
Nie. Wiesz co się opłaca kupić?
Co?
Wiesz co by się nam przydało bardziej kupić?
Co?
Ja siostra coś chcę powiedzieć.
Już nie chcę. Tą przyczepę samozbierającą.
No a właśnie ona jest Pottingera. A jest zniżka na Pottinger.
No. Za 80 tysięcy, a tak to ona jest to.
Sprzedaż. Ty, ej, ale niski. Tobie chodziło tą taką, tą co to jest raz jest, tą 47-litrową?
No, tą czerwoną.
A jest jedna taka. Ale tak czy tak jej nie możemy kupić, bo mówię, tu jakby te przeceny nie działały.
No. Trzeba na nią nazbierać, bo krowy też by się przydały.
O. Patrzę.
Czy chcesz dać krowę?
Patrz jak pomykam.
Czekaj. Już jadę. No hop. Czekaj.
Tu gdzie byłoby 3 albo 4 przejazdy takie tym naszym, tą naszą, tym małym, to ja już przejechałem jeden pasek i mam już ci mówię prawie 3 tony.
Małym. Ale ty nie zbierasz?
Zbieram.
Nie.
No ja mam dwie, prawie 3 tony mam.
No to nasyp mi tu.
To podjedź. Co ja muszę wystawić rurę?
Aj. Aha, no.
A tu robię wszystko, hopie.
To ty se tutaj będziesz jeździć elegancko.
Poczekaj.
Dobra, jedź na razie, ja później pojadę. Okej?